Słyszę właśnie, że mądry poseł po szkodzie, bo wszyscy tu przedstawiciele zmienili front i mówią to, co mówiła od półtora roku Konfederacja. Trzeba Ukrainie wystawić rachunek. To są dane Instytutu Gospodarki Światowej, która podlicza naszą pomoc militarną, humanitarną, finansową, pomoc dla obywateli Ukrainy na 71 miliardów, za którą głosowali w specustawach wszyscy przedstawiciele poza Konfederacją i prywatna pomoc Polaków 10 miliardów złotych, w sumie ponad 100 miliardów. Wdzięczności brak. Powinniśmy się natychmiast domagać takich elementarnych rzeczy, czego domagaliśmy się od początku wojny, jak umożliwienie ekshumacji zwłok, na przykład ofiar Wołynia, czy oczywiście wycofanie tej skandalicznej skargi do WTO, ale Polska jednocześnie powinna wycofać przywileje socjalne, takie jak 500+ za paszport, za czym głosowali wszyscy poza Konfederacją, czy wycofać nabywanie prawa emerytalnego tylko za jeden dzień przepracowany przez Ukraińca i przestać płacić 40 zł każdemu Ukraińcowi za to tylko, że jest w Polsce. No i rozszerzyć embargo na inne produkty rolne.
Dziękujemy bardzo. To był Konrad Berkowicz.
Panie ministrze, od początku wojny jako jedyni mówiliśmy, Konfederacja, że rząd powinien kierować się wyłącznie interesem Polski, a nie przyjaźniami czy chęcią zbawiania świata. Dlatego jeśli wspieramy Ukrainę, to powinniśmy od razu wymagać konkretnych działań z tej strony. Wy jednak zamiast wyegzekwować tak elementarną rzecz przy tej wielkiej pomocy 100 miliardów, jak ekshumacja ofiar Wołynia, nazywaliście nas w związku z tym agentami ruskimi i zadowaliliście się przytulaniem z prezydentem Zełeńskim.
Dziękujemy bardzo.
Ja tylko chciałem wręczyć.
Ale panie pośle, minął czas już.
Pytanie brzmi, czy jak wręczymy wam takie misie, się wyprzytulacie, to wreszcie zaczniecie
Minął czas.
Panie
prowadzić twardą
Proszę dać
pośle, pana czas już wykorzystany.
grę interesów.
Oddajmy 60 sekund teraz.
odpowiedzieć Marcinowi Ociepie.
Wydaje się, że wręczenie przez przedstawiciela Konfederacji symbolu rosyjskiego niedźwiedzia jest niezwykle symptomatyczne.
Wszystkie dzieci są ruskimi agentami.
Rzeczywiście mam wrażenie, że jesteście w tym uścisku tego rosyjskiego niedźwiedzia i część waszej polityki z
Nawet misie są ruskimi agentami, proszę
Panie pośle, prosimy
tego wynika.
państwa.
dać odpowiedź.
Konfederacja byliśmy jedynymi, którzy sprzeciwiają się bezprawnej segregacji sanitarnej, ustawom lockdownowym, niszczeniu biznesu. Tylko my nie głosowaliśmy za tymi ustawami i byliśmy przez wszystkich tutaj obecnych przedstawicieli sił parlamentarnych w związku z tym nazywani szurami albo siewcami śmierci. Później przyszła wojna, która spowodowała, że z dnia na dzień okazało się, że wirus nie jest groźny, maseczki można zdjąć i już nie byliśmy wykluczani z Sejmu, nie dostawaliśmy kary za brak maseczek, bo w jeden dzień byliśmy groźni, a na następny już nie. Okazało się po prostu, że mieliśmy rację. Sprzeciwialiśmy się bezinteresownej, to znaczy bez oczekiwania czegoś dla interesu Polski i nadmiernej pomocy Ukrainie. Byliśmy nazywani ruskimi agentami. Teraz słychać to w tej debacie i widać po zachowaniu Ukrainy. Mieliśmy rację. Trzeba prowadzić twardą grę interesów. Sprzeciwialiśmy się wreszcie masowej, niekontrolowanej imigracji z innych kręgów kulturowych. Nazywani byliśmy rasistami. Teraz wszyscy mówią podobne rzeczy.
Panie pośle, proszę zmierzać do końca, bo zawiesił nam się na chwilę zegar, więc bardzo proszę jeszcze 20 sekund.
Dlatego mamy też rację, proponując nasz program obniżenie radykalne podatków, biurokracji, Polacy bogaci swoimi portfelami, a nie budżetem państwa. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Konfederacja, wolność i niepodległość.